Hej, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagramy sobie filmik saszetka Euro 2020. Więc już nie przedłużam, przechodzimy do otwierania. Do tego bardziej zapakowany jest. O. 8 kart. Zacznijmy od bazówek. Austrii, z reprezentacji Austrii Reimer. Z reprezentacji Czech Borir. Z reprezentacji Turcji Ayhan. Z reprezentacji Rosji Zobnin. I teraz karty specjalne. Reprezentacja Ukrainy Peatow. Reprezentacja Belgii to jest Rogo. Rafael Varane z Francji na defensyw rok. I mamy, mimo że na bazówce, polskiego bramkarza Wojtka Szczęsnego. Tak to wygląda już ta saszetka, więc jeżeli chcecie więcej takich filmików, musicie kliknąć po prostu łapkę w górę, a bardziej patrzę na subskrypcję, więc dawajcie bardziej subskrypcje. Jeżeli dobijecie tak gdzieś do 10 subskrypcji, to myślę, że zrobimy gdzieś tak 3 saszetki, bo to trochę wyższa cena, więc ja już się z wami żegnam. Cześć!